Na temat zarabiania i oszczędzania w internecie można rozmawiać godzinami. W poprzednim filmiku przedstawiłem jeden ze sposobów zarabiania i oszczędzania, czyli tak zwany cashback. W tym filmiku przedstawię kolejne metody na zarabianie i oszczędzanie w internecie. I pierwszym z nich, tak jak widzimy przed naszymi oczami, jest strona Pepper. Pepper to strona, na której są zgromadzone różnego rodzaju okazje. Możemy się tutaj zarejestrować i zalogować i jeżeli sami widzimy też jakąś okazję, to również możemy ją wrzucić, podzielić się z innymi osobami. Są tutaj zarówno okazje z internetu, ze sklepów internetowych, jak i okazje lokalne. Przejdźmy sobie, przewińmy trochę i może znajdziemy jakąś fajną okazję. Szukam czegoś na Amazonie i na przykład to będzie coś, czego szukamy, żeby Wam fajnie zaprezentować te mechanizmy działania. Widzimy aparat fotograficzny, kopiujemy sobie jego nazwę i szukamy go na allegro. Na allegro nie znajdujemy jego, więc pierwsza uwaga, warto poszukać trochę dogłębniej, bo tak jak tutaj widzimy, błędem było to, że brakowało nam myślnika w nazwie. I teraz już znajdujemy ten aparat. Tutaj jest stan używany, więc to nas nie interesuje, bo w okazji na Pepperze jest nówka. Znajdujemy ten aparat i jak widzimy, cena jest znacznie większa niż znaleziona tutaj, tak? 450 zł około. Jak zatem znaleźć ten sam produkt na allegro, ale w lepszej cenie? Musimy troszkę zeskrolować na dół i widzimy tutaj sekcję inne oferty tego produktu, a w niej dwie opcje, najtańsze i najszybsze. Najtańsze to oczywiście lista produktów, która jest posortowana od najtańszych do najdroższych. Druga opcja, najszybsze, mówi o tym, który produkt zostanie do nas dostarczony najszybciej. Jest to pomocne, gdy na przykład szukamy jakiegoś prezentu i nie mamy zbyt wiele czasu. No ale wróćmy do tego, co nas najbardziej interesuje. My chcemy znaleźć produkt w najlepszej cenie, w najmniejszej cenie. Zatem klikamy opcję najtańsze i widzimy tutaj listę. Widzimy tutaj listę właśnie posortowaną według ceny. No i jak możemy zauważyć, cena, którą znaleźliśmy, jest aktualnie najlepsza na allegro, więc na allegro już taniej ten przedmiot nie zostanie przez nas znaleziony, więc musimy poszukać jakichś innych metod. Gdzie mogę szukać dalej? Ja osobiście korzystam z porównywarek cen. Pierwsza taka z porównywarek to Skąpiec, druga to Ceneo. Obie te strony są porównywarkami lokalnymi, czyli działają w Polsce. Jest jeszcze jedna porównywarka, z której korzystam, jest to Cenowarka. Wróćmy na chwilkę do Ceneo, szukamy naszego aparatu.
Tak, to jest ten aparat i szukamy po cenie, która jest najtańsza. Tak jak widzimy, cena 4390 jest najtańsza. Patrzymy gdzie? Allegro, czyli prawdopodobnie jest to ten sam aparat, który nam się wcześniej udało znaleźć. Przechodzę na cenowarkę, czyli kolejną wcześniej wspomnianą porównywarkę cen. Już tutaj widzimy, że nie ma lepszej ceny niż tą, którą aktualnie mamy, ale wejdźmy na chwilę w produkt. Chcę pokazać jedną rzecz, że tutaj na cenowarce jesteśmy w stanie wybrać, z którego regionu chcemy kupować. My oczywiście mieszkamy w Polsce, ale czasami zdarzy się, że a to jedziemy do Niemiec i jesteśmy w stanie gdzieś tam kupić czy odebrać z Niemiec. Jeżeli nie, to oczywiście w internecie istnieją serwisy, które pozwalają wysłać na taki tymczasowy adres dany przedmiot, a z magazynu, do którego ten przedmiot dojdzie, jest ten przedmiot wysłany do Polski, więc to nie byłoby problemem, jeżeli znaleźlibyśmy dany przedmiot w innym kraju w mniejszej cenie. Ale no, nawet jeżeli uruchomimy wszystkie regiony, to nie ma w żadnym z tych regionów tego aparatu taniej, czyli w dalszym ciągu oferta z Peppera, która nas odsyła do Amazon D, czyli niemieckiej wersji Amazonu, jest najbardziej korzystna. Pokażę jeszcze jedną stronę. Jest to porównywarka cen również, tak jak wcześniej wspomniane, tylko tym razem ceny są porównywane między różnymi wersjami językowymi Amazonu. Bo tak jak tutaj widać, nie ma czegoś takiego, że jest jedna cena dla wszystkich krajów. I zdarza się również tak, że promocja istnieje na przykład tylko w jednej wersji Amazonu. Więc warto również zajrzeć tutaj na tą stronę Hagglezone. Jeżeli chcemy coś kupić w Amazonie, to zawsze możemy tutaj wejść, wpisać nazwę produktu i spojrzeć, czy w innych wersjach językowych, czyli czy w innych krajach Amazon nie sprzedaje danego przedmiotu taniej. Jeszcze raz wrócę na chwilkę do Peppera i tutaj jak zejdziemy troszkę niżej, to zauważymy, że ta promocja polega na tym, że oprócz tej zniżki, którą widzimy tutaj, że jest troszkę tańsza, mniejsza cena w niemieckim Amazonie niż na przykład w polskim czy włoskim, to oprócz tego jest kupon. Dlatego warto korzystać z Peppera czy jakiejś innej strony, gdzie są właśnie skumulowane takie okazje, bo takich kuponów, tego odzwierciedlenia tej mniejszej ceny z kuponem nie zobaczymy w różnego rodzaju porównywarkach.
Czasami jednak produkt nie ma modelu, nie ma numeru katalogowego i bardzo ciężko go znaleźć w porównywarkach cen. Tak jak tutaj widzimy właśnie, to jest kolejny przykład, czyli mamy sukienkę, no i ona jest dostępna tylko w jednym sklepie według skąpca, według tej porównywarki cenowej. No i w takim wypadku może nam się wydawać, że nie mamy innego wyjścia, jak tylko kupić tą sukienkę w tym jednym sklepie. Ale ja pokażę kolejną metodę, jaką stosuję do wyszukiwania tego samego produktu w lepszej cenie. Klikam sobie na zdjęcie, a na zdjęciu prawym przyciskiem myszy, a następnie kopiuj adres obrazka. Przechodzę na Google i tutaj w prawym górnym rogu jest coś takiego jak grafika. Klikam to sobie i trochę się zmienia strona i widzimy, że doszła taka ikonka aparatu, a pod nią jest napis wyszukiwanie obrazem. Klikam sobie w to i tutaj w tym nowym oknie klikam wklej. Wklejam sobie ten adres obrazka, który przed chwilą skopiowałem. Jest jeszcze druga opcja przesyłania obrazka, jeżeli mamy jakiś obraz na komputerze, no ale my pobraliśmy sobie obraz z tej strony. I teraz wracam na Google i klikam wyszukiwanie obrazem. Google w tym momencie próbuje wziąć sobie, pobrać ten obraz, którego adres wprowadziliśmy i próbuje go wyszukać na różnego rodzaju stronach. Próbuję znaleźć obraz podobny do tego, co wysłaliśmy i teraz mamy całą listę stron z tym właśnie obrazkiem lub podobnym obrazkiem. Tutaj widzimy po prawej stronie miniaturkę tego, co Google znalazł na danej stronie. Otwieram sobie różne strony. Już na pierwszej z nich widzimy, że cena jest lepsza niż na stronie, którą mieliśmy w porównywarce cenowej. Tutaj jest podobna, 343, 356, nadal mniejsza. Zatem znamy już mniej więcej teorię, na czym to polega. Tak jak tutaj widzimy, nie zawsze nas przeniesie Google do strony z produktem. Na przykład w tym wypadku jesteśmy przeniesieni do listy z wieloma produktami, ale na tej liście właśnie znajduje się ten produkt, więc musimy po prostu znaleźć to zdjęcie, które nas interesuje. Po raz kolejny znajdujemy niezłą cenę. Tutaj nawet większą niż wcześniej, 377 zł. Teorię już znacie, za chwilę, ja jeszcze tutaj chwilkę poszukam i zaraz spróbuję Wam pokazać, jakie jeszcze inne ceny znalazłem. Ok, poszukałem jeszcze tutaj ze 2-3 minutki i to, co znalazłem, to najwyższa oferta, najwyższa cena, jaką znalazłem za tą sukienkę, 409 zł, najniższa 299 zł. Według mnie jest to znacząca różnica i warto poświęcić te 5 minut na poszukanie czegoś, co zamierzamy kupić i na co zamierzamy wydać pieniądze.
Po prostu możemy sobie wyobrazić, że jeżeli korzystamy z tego sklepu, w którym ta cena jest tak wysoka i nie znamy tej metody wyszukiwania po zdjęciach, to prawdopodobnie kupimy za tą cenę, którą tu widzimy. Ale jeżeli znamy tą metodę, to poświęcając kilka minut możemy zaoszczędzić czy zarobić ponad 100 zł. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę tą cenę, którą znaleźliśmy w naszej porównywarce cenowej, tak, to nadal jest oszczędność rzędu 70 zł. Jest to całkiem sporo i z tego też powodu wydaje mi się, że to dosyć logiczne, że zawsze warto poświęcić tą minutę czy dwie, wrzucić ten obrazek w Google w grafikę, poszukać po tym obrazku i spróbować znaleźć coś tańszego. Ja tutaj, tak jak wspomniałem, spędziłem na tym 5 minut. Prawdopodobnie jeżeli bym spędził dłużej, to możliwe, że znalazłbym może jeszcze taniej lub jeszcze drożej i ta różnica cen byłaby jeszcze większa. Dlatego namawiam serdecznie do sprawdzenia każdego tutaj przedstawionego w tym filmie sposobu, bo zajmuje to tylko kilka minut, a oszczędność może być całkiem spora.